Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia, jest ze mną jeszcze Łukasz, mój hop.
Hello!
Hello. <laughs> I kolejny zestaw, y, krzyżówka X X L i wielka krzyżówka z Międzyzdroi. Ja tak jeszcze Wam powiem, bo na poprzednim odcinku Wam nie powiedziałam, że ja właśnie szłam w krzyżówki. Tutaj mam, y, w sumie to są z tej samej paczki, mam piętnastkę, piątkę, dwudziestkę czwórkę. Mam jeszcze pięćset tysięcy w banku. No to możemy sobie to pięćset tysięcy zdrapać, bo jest takie samotne. I w pociągu zdrapałam sobie ekstra linię i miałam w nich dwadzieścia złotych. Ale to dlatego, że już mi się nudziło, bo opóźniony był pociąg i była masakra. Czyli wkład w dzisiejszy odcinek będzie pięćdziesiąt złotych, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Yy, krzyżówkę X X L mam naddrapaną, wielka krzyżówka będzie w całości zdrapana z Wami. I pięćset tysięcy w banku też jest nienaddrapane, no ale to jest raczej oczywiste. Zaczniemy sobie od pięćset tysięcy w banku. To jest ostatnia wielka krzyżówka, wielka krzyżówka, jaką przywiozłam. E, wiadomo, że można tutaj liczyć na jakieś fajne wygrane. Czy ja to mogę przybliżyć? No trochę przybliżam, tylko boję się, żeby mi, jak to się mówi, ostrości nie stegociło. Szukamy wygrywających liczb, ewentualnie takich sztabek, y, które nam nie mnożą, ewentualnie bank, y, który daje nam wygraną razy dwa. Więc zobaczymy, czy coś tutaj się uda, wiecie, wyczarować. Jeżeli nie, no to trudno się mówi. Nie będziemy nad tym płakać. A szukamy takich liczb jak dwa, sześć, dwadzieścia jeden, piętnaście i trzy. Przypominam, że na kanale trwa, y, taki dodatkowy konkurs wakacyjny na wysyłanie kartek z wakacji. Jeżeli ktoś z Was, e, chciałby wziąć udział, a nie ma możliwości jechać na wakacje, może wysłać pocztóweczkę ze swojego miasta. Adres, y, ten na Węgrów. Jeżeli ktoś nie ma adresu, chciałby wziąć udział, zapraszam Was na maila, tam podam Wam adres do wysyłki. No i już. <laughs> Taka szybka reklama. Dobra, mamy dwadzieścia trzy, nie mamy. Jedyneczki nie mamy. osiem nie mamy. I siedemnaście nie mamy. Dalej mamy tak piąteczkę, to jest kolejny obok. dziewiętnaście. I mamy złoto, zobaczcie, ekstra. No, ja tak właśnie szukałam tej szesnastki tutaj przy okazji pięćset mil, pół miliona w banku i szesnastki. Serdecznie pozdrawiam Justynkę, dawny kanał Zdrapko Misia. Yy, to jest Justynki ulubiona zdrapeczka. I szesnastka, tak dobrze Justynka kojarzy, że szesnastka to też jest twój numerek, także tak celowałam, wiecie, celowo w szczęśliwy kogoś. Mówię, a nuż może się uda. I się udało. <laughs> Nawet jak to tylko zwrot, to wiecie. Nawet zwrot cieszy. Poprzedni odcinek wyszedł jaki wyszedł. To tutaj wszystko jest C.
trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Ostatnia szansa to jest tak trzydzieści siedem, trzynasteczki nie mamy, dwadzieścia sześć brak i dwadzieścia pięć nie ma. Pod złotem mamy dychę, złoto nam nie mnoży. No ale wygrana jest. Mamy tutaj kontrolne D. D D. Super. Bardzo się cieszę, to jest dobry początek. Pół miliona w banku z wygraną. Super. Teraz sobie może weźmy tą wielką krzyżówkę. Jak wpadnie główna wygrana, to owszem, będzie ta krzyżówka też na kanale. <laughs> Ale no zobaczymy. Tutaj mi się wylosowała y, piąteczka, numer piąty, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. O. Literka U jako pierwsza. Nie chciałabym, to jest takie, wiecie, ja je zgięłam, żeby mi się zmieściły, ale nie chciałabym też się tak drapać, nie wiadomo zawsze jak, czy od góry, czy od dołu, zdrapać kontrolnych, no bo myślę, że chyba wszyscy znamy kontrolne, no nie? C jest na trzydzieści, G jest na sześćdziesiąt, A chyba na stówę, M na pięćset, nie, B na stówę, A na dwieście, albo B na dwieście, a A na stówę. No jakoś tak, no ale jak już jest, oj, no mam otwarte okno, bo jest strasznie gorąco i będzie słychać te samochody. Ale jakby mi się już odkryło na przykład takie A A A albo B B B, no to wiadomo, że byłabym mega szczęśliwym człowiekiem, no nie? Dlatego lepiej nie odkrywać i mieć nadzieję do samego końca, chociaż zobaczymy. U i też zobaczymy właśnie, jak y, się spisze tamta wielka krzyżówka, która poszła do Justynki z kanału Good Luck. Ja czekam, aż Justynka mi napisze: Natka, mam główną wygraną. Ja powiem, co? Wow, super. O, tak bym chciała. <laughs> Dobra, U więcej nie widzę. Dobra, dalej mamy X. A Justynka kiedyś mówiła właśnie, że good luck, że jakby trafiła, to i pokazywała mi takie mieszkanie, to chyba było mieszkanie, nie pamiętam. Justynko, możesz w komentarzu przypomnieć, yy, z takim balkonem, yy, że to jest jej wymarzone, wymarzone takie miejsce, no nie? Żeby sobie kupiła. I naprawdę życzę ci tego, tego mieszkanka, jeżeli dalej jest na sprzedaż, z całego serducha. Dalej mamy Y. Y jest tutaj, tutaj, tu, super. I tutaj. Nie chcę nic pominąć, a też tak przybliżyłam, żebyście dobrze wszystko widzieli.
Trochę krzyżówek jak wleci, to się nic nie stanie. Oczywiście od pierwszego zapraszam Was na odcinki kopertowe. Jeżeli tam jakiegoś dnia nie uda mi się wrzucić odcinka, to na innym będzie więcej kopert po prostu. Muszę tak to rozegrać, żeby wszystko, wiecie, było dobrze zrobione. Mm, ale mam nadzieję, że nie będę mieć problemu większy, większych problemów z nagrywaniem. Tym bardziej, że moja mamita już wie, że nagrywam. <laughs> Ale no w sumie, no słuchajcie, czy, czy się dziwię? No nie, no na dłuższą metę mieszkając w domu nie dałoby się ukryć czegoś takiego, że, że te zdrapki jednak są kupywane, że te zdrapki są drapane. No raczej nie, tym bardziej, że pierwszy konkurs kopertowy to było, też trzeba było trochę tam ponaddrapywać. Tak samo były ten konkurs krzyżówkowy, o, od tego się zaczęło. Tych krzyżówek przychodziło dużo. Moja mama kiedyś zawsze, jak przychodziły do nas jakieś listy, to je otwierała i tak jak przychodziły tu i w jednym były zdrapki, w drugim, w trzecim, no to potem już, już od tamtej pory nie otwiera żadnego <laughs> listu. Mm. Ja tam mówię, jak chcę, to niech otwiera, jakby nie mam nic do ukrycia. Ale już od tamtej pory nie, nie otwiera. Yy. I tam się pytała, o co chodzi, to tak mniej więcej powiedziałam, że no nagrywam i to jest taki konkurs i ludzie wysyłają zdrapeczki i ja je drapię. No i oni też wygrywają yy, zdrapeczki. O tak, o tak wytłumaczyłam, wiesz, naj, wiecie, najprościej, mówię, wiesz, jak do jednej osoby. Najprościej jak tylko się dało. Tutaj mamy H. No i co? Mamy schab. Dobra. Kolejna literka to literka I. Mamy w Igor. Niedobrze, jak ona jest taka zgięta, nie pomyślałam, ale wiecie co, położyłam na nie książki i to też nie pomogło. Dalej były zgięte. Tutaj i już, teraz tu. O, właśnie teraz czytam fajną książkę. Taką, powiem wam, że nawet zabawną jak na razie. Super się ją czyta, bardzo leciutko, czternaście rozdziałów poleciałam yy, w pociągu przez te siedem godzin, bo tak trochę filmy, coś tam, coś tam. No i trochę książki. Jakbym na upartego myślę, że ją przeczytała. O, V. Yy, nie wiem jak wy, ale ja V-ki tutaj nie widzę.
Dalej mamy literkę D. Dobra, tutaj mamy. Może jest jeszcze jakaś szansa na bonus, albo nie. Zawsze są dwa uda. Uda się albo się nie uda. Ktokolwiek to wymyślił, jest kozakiem. <laughs> Dobra, tutaj jest D. Tu. Mm, o, znowu widzicie, udo. Mm, Ada. Dolar. No i więcej nie widzę. Jak coś pomijam, to naprawdę przepraszam was, ale nie ma ludzi nieomylnych, jestem tego zdania. Też nie jestem jedyną osobą, która omija, myślę. I możecie do mnie krzyczeć, no chciałabym was usłyszeć, jak do mnie krzyczycie, że tu ominęłaś. Ale niestety, no YouTube tak nie działa. <laughs> O, tak jak wtedy w komentarzu wrzuciłam ekspres losy i w komentarzu czytam, yy, w pierwszej śwince miałaś cztery złote. I faktycznie było, no nie? A ja, ja tego nie widziałam i niby to człowiek patrzy się na to, przegląda, a kurczę wygranej nie widzi, no nie? Także bardzo dziękuję za waszą czujność. E, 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 e. Czego moje oczy nie dowidzą, to wasze zobaczą. Jakby fajnie, taka społeczność YouTube'owa, fajna sprawa. Nie żałuję, że założyłam kanał. Tyle wam mogę powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie. Ja to już, ja to już intensywnie myślę o zdrapmasach. Hmm, czy mój pomysł się przyjmie, czy nie przyjmie. Oczywiście jak będą jakieś konkursy zdrapmasowe, na innych kanałach będę brała udział. Yy, zobaczymy też, jak to będzie z tym śledzeniem, ale na pewno postaram się oglądać wszystkie w miarę na bieżąco. P P P. Bo stwierdziłam, że jakbym y, serduszkowała komentarze zamiast odpisywać, chociaż nie, no na zdrapmasach trzeba odpisywać. Dobra, nie słuchajcie tego, co mówię. Będzie dobrze. Będę się starała wszystko ogarnąć tak, żeby było dobrze, chociaż y, mój plan na zdrapmasy jest dosyć odważnym krokiem, odważnym posunięciem. Y, I ja już w tym momencie jeszcze tego nie ogłosiłam, jeszcze nie prędko to ogłoszę, a już się strasznie stresuję, wiem, że sobie poradzę. Mm, aczkolwiek ten stres jednak, jednak jest, no, jednak jest. Nie wiem, kiedy go ogłosić, myślę, że w październiku, żeby tak pod, pod koniec października, żeby do listopada wszystko było... O, M zdrapałam zamiast N. Mm. Pogotowie. Wykreślone.
Żeby to wszystko, wiecie, ogarnąć. No musiałabym, myślę, do połowy listopada już mieć wszystko y, ogarnięte. W razie czego, wiecie, będę wycofywać, jak się pomysł nie przyjmie. Ale myślę, że się przyjmie. Będziemy też głosować, komu w tym roku pomagamy, czy dzieciaczkom, czy psiaczkom, bo mi to bez różnicy,
Aby pomóc.
aby pomóc, pewnie. Takim czymś możemy pomóc, że mamy świetną zabawę, co właśnie dwa lata już y, robię takie zdrapmasy z pomaganiem innym y, i powiem Wam tak, że zabawa jest świetna, przy tym y, właśnie pomaganie i super, kurczę, super. Też nie musicie się martwić, bo będą <laughs> nagrody na zdrapmasach. Y, tym się zajmę oczywiście, ale powiem Wam, że no będzie się bardzo dużo działo i zobaczymy, jak to się przyjmie. Jeżeli się coś nie przyjmie, mm, bo to taka, taka jest niepisana zasada, no nie? Że jak nie ruszy po ogłoszeniu od razu, to potem już będzie stało i stało. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja też jestem taką osobą, sami zauważyliście teraz z kopertami, że jak coś ogłaszam, to daję taki spory czas na, na opłacenie. Bo też wiem, jak to jest, no ktoś chciałby wziąć udział, tak, a o, widzicie, M wykreśliłam i M się trafiło, czekajcie. No, jakoś to może być. Daję spory czas na, na opłacenie, bo wiem, że lu- ludzie na przykład chcecie wziąć udział, tak, mm, a wypłatę macie, no nie wiem, powiedzmy za tydzień. Ja też to rozumiem, sama jestem osobą, która ma dziesiątego wypłatę i nie zawsze pod koniec miesiąca zapisuję się na jakieś konkursy, bo to też w zależności od y, rozrzutności danej osoby. Ja jak poszaleję sobie na Shein, oczywiście dalej polecam Shein i naprawdę powinni mi za to płacić, no to nie bardzo tak się rzucam na konkursy pod koniec miesiąca. No ale wiecie, o co chodzi. Także mam nadzieję, że się przyjmie i mam nadzieję, że coś fajnego wybierzemy, żeby komuś pomóc i że wszyscy będą zadowoleni. Mamy tutaj jedno słowo. O, jedzie jakiś wariat. No, pięknie ryczał.
Harley Davidson.
Harley? Hmm. Tutaj mamy O. Mamy U, tutaj mamy drugie słówko.
O, tutaj, tutaj. Mm, czy coś pominęłam? Myślę, że nie. Ale kurczę, no powiem wam, stresik jest, zawsze jest. W sumie to, wiecie, przed każdym konkursem, znaczy no może nie przed każdym, bo jak jest taki konkurs z paczkami, to przy tym stresu zbytnio nie ma, bo wrzuca się dwie paczki, a te dwie paczki to idą tak ino mig, w miarę, w miarę szybko, co jest bardzo fajne. Ale właśnie ze strapmasami zawsze się stresuje. Yy, I dużo czasu też trzeba poświęcić na obrabianie tego. No bo kurczę, te odcinki są różnej długości. Yy, I żeby w każdy wpierdzielić tą muzyczkę tu, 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 no to, to jest naprawdę sporo czasu. Albo ja po prostu jestem takim tłukiem, że mi to tyle czasu zajmuje, ale naprawdę uwierzcie mi, staram się, żeby to było tak zrobione w miarę dobrze. Mamy tutaj drugie słówko. No, jeszcze jedno, jeszcze jedno. E, literka T. Fajnie, kurczę, fajnie. Nie mogę się doczekać. T. Dobra. Kolejna literka to F. Niedobrze. F to taka, mm, taka literka nie bardzo. Film. A tutaj F to w ogóle nie widzę. Chyba że jestem ślepa. Może tak być. Dalej mamy literkę J. No to ciekawe, czy A by nam dali. Pewnie nie. Um, tutaj jest J K. No nie, A nie dadzą. Wtedy byłby bonus i weszłaby tutaj wygrana. No właśnie, no właśnie. No to pewnie ja wykupiłam takie pustakowe T T. Kurczę. J, J, J. Nie widzę. Ostatnia literka to literka Z. No tutaj zabrakło, zobaczcie, R-ki do bonusu, ale w bonusie było ile? sześćdziesiąt. No to tak normalnie, to mogli dać. Gnidy, dobra. No co?
Gnidy.
Gnidy.
Nieźle.
Mm, tutaj <laughs> nic. No co? No jak inaczej można nazwać lotto?
Nie da się.
No da się, ale bałabym się zapytać moich widzów, jakby mogli określić. No właśnie. Nawet ty każesz nie pytać.
Po prostu one są bardzo wylewne.
O, i tutaj, no niestety, tutaj miałam dwa tylko i tutaj były dwa, to jakby najgorzej na świecie się trafiło, że tu było Z. No jak coś pominęłam, no to wiecie, trudno, ale nic tutaj nie widzę, więc lecimy, bo pewnie z dołu są literki kontrolne. Mamy C M, no zobaczcie. Trzy kupiłam, dwie są puste, a tą trzecią zobaczymy, jak Justynce pójdzie. I jak na razie, no to taka lipa, no tutaj mieliśmy dychę, tą co wydrapałam dwudziestkę w pociągu. Kurde, kurde. Krzyżówka X X L z numerkiem siedemnastym. Nie mamy tutaj żadnego słowa. I zaczynamy od literki U. Mamy Utopia. O, to się tak leciusieńko drapie. Nie dość, że ich jest mało, nie dość, że są główne wygrane do zgarnięcia, to ja chodzę po punktach i <laughs> kupuję pustaki. Śmieszne. No co? Pysia, z tego to już się trzeba tylko śmiać, niestety.
To zrozumiałe.
No. Ha, ha, ha. A propos śmiania się, ale co z tym H? Że ja go nie widzę. O, tutaj jeszcze jest, dobra. Dobra, znajdzie się w razie czego. Kolejna literka to literka Z. Mm. Tutaj, bo ja się tak uwzięłam na te krzyżówki chyba niepotrzebnie. Z, Z, Z. Tutaj mamy w zupa. I w zielonej mamy Z. I tutaj, i tu. Dobrze. Kolejna literka to literka E. Już tego będzie troszeczkę więcej. O. E. Mamy tutaj słówko Noe.
Muszę te drapaki zamówić, już mam linka, one są po złoty pięćdziesiąt, a drapi się nimi naprawdę świetnie. Muszę sobie wziąć parę sztuk, bo jak będą koperty, to się będą strasznie tępić. Tak myślę. Tyle zdrapek. Tutaj mamy zecer, słówko. Dobra, tutaj mamy C. Tutaj mamy C. Następna literka to jest literka D. Będziemy mieć Don. Tak, Ada, jedwab. Jest, dobra. O, Don. Kotek, jakiegoś Dona wymień.
Tak? Don Corleone.
<laughs> Wiedziałam. <laughs> Ojciec chrzestny. Ty...
Don Fanucci. Don...
Dobra, dobra, już tutaj wiesz. Się nie wymądrzej, że wiesz.
Ej.
Wiesz, kto jeszcze był Donem?
Don Pedro.
Don Pedro.
Mhm.
<laughs> Literka P. Widzisz, y, ja z perspektywy książkary, osoby, która czyta książki, wręcz pożera książki, to wiem, że może być Don mafijny, no nie?
Mhm.
Czyli taki, kurczę, król, król.
No.
I ci mogę wymienić bardzo wielu. Bardzo wiele imion Donów, ale to książka, więc ci nic nie powiem.
Naprawdę?
Oczywiście, że tak. Kocham książki.
Mhm.
A jeszcze romanse mafijne. Ekstra. Tutaj mamy A.
A jaką książkę teraz czytasz?
Współlokatorzy. Ekstra jest ekstra.
Mniej więcej o czym jest?
Nie będę mówić, bo niektórzy mogą nie chcieć słuchać, że czytam jak o moich książkach.
Ej. Aha.
Dostałam taką propozycję kiedyś, by nie mówić o książkach.
Dobrze, okej.
No, tutaj mamy.
To znaczy, że ludzie nie lubią, nie lubią czytać, czy lubią?
Yy, nie wiem.
No.
Wiem, że ja lubię czytać.
Co?
Tata mówi, masz córka dwie stówy z okazji urodzin. Ja mówię, o dzięki tatusiu. A on mówi, tylko kup sobie jakiś prezent. Ja mówię, okej. Co kupiła Natalcia? Co kupiła?
Co kupiła Natalcia?
Pięć książek, dziękuję. Ciekawe, jak tata zareagował, bo mnie już w domu nie były, jak te książki przyszły. Ale mówię, ta, to jest taki prezent, który bym chciała, ale szkoda mi było kasy.
Ale tata ci zrobił półeczki, więc...
Tak, tak.
No właśnie.
Jeszcze muszę, ale muszę sobie regał kupić nowy, bo książki mi się nie mieszczą, a kiedyś w przyszłości chciałabym mieć taką swoją osobistą bibliotekę. O, i F dali na koniec, Boże. Mm-hmm.
No i widzicie, co się dzisiaj zadziało z tymi krzyżówkami. Strach drapać, strach drapać, myślę. Ale jeszcze jest sporo krzyżówek, znaczy sporo, trzy. Dosłownie trzy. To nie tak sporo. Sprawdzimy sobie kontrolne i może tamte są mega szczęśliwe z innego punktu. Ej, no i zobaczcie, mam tutaj B B. Czyli jest dyszka. A gdzie zjadłam dyszkę? O, czekajcie, raz, dwa, trzy. Zupa. Zecer i Don. O, widzicie? Don Corleone, tak?
Tak.
No to dał mi dychę. Bo B jest na dyszkę. Ekstra!
Spoko.
Ślepa jestem. <laughs> No i super, tutaj mamy B B B.
Hmm.
<clears throat> Więc dzisiejszy rozrachunek jest taki, a nie inny. Jaką drapałam zdrapkę? Piąteczkę dzisiaj. Yy, to mamy tak, tutaj były różne, więc wielka krzyżówka jest pusta, ale krzyżówka X X L dała dyszkę i pięćset tysięcy w banku yy, dał sztabki, również dyszkę, więc w sumie nie jest źle, nie boli nic. Jest taka piosenka. Ekstra. Dziękuję Wam wszystkim za obecność. Pamiętajcie o konkursie y, takim wakacyjnym na karteczki. Y, wszystkie informacje napiszę Wam oczywiście w opisie tego filmu. Ściskam mocno, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy, ale może zaczniemy już właśnie kopertami. Już Was nie będę katować y, odcinkami, bo później będą te odcinki bardzo często. Y, chciałam je właśnie zrobić na premiery na godzinę osiemnastą i prawdopodobnie na osiemnastą będzie. Także już w tym momencie Was zapraszam, jeżeli nic więcej by nie wpadło na kanał, to od pierwszego mm, widzimy się na premierach. Dziękuję za obecność, buziaki, do następnego odcinka, pa pa pa!
Pa, pa!